Broken arm people always trying to spend my time. Collagen injections injected right into my mind.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rock, to jest Battlefield 3 i mam kompletnie nieadekwatną lunetę do zaistniałej sytuacji. Kurde, dwunastka na kameralnej mapie. No nic, będziemy musieli jakoś z tym pożyć. Ale jak? <laughs> Ale jak to zrobić? Mam już koniec, kurde, no dobra, pochodzimy z tym pistoletem, bo jest fajowy, ale rzuca nim jak starą radziecką pralką. Ja miałem kiedyś starą <laughs> radziecką pralkę, trzeba było na niej siedzieć jak prała. Nie ja, moi rodzice. No dobra, a to w ogóle... A, to jest rush. Kurde, to może się jednak... Nie ma to jak raszować z małą lunetą dwunastką. O. Łoż, kurczę. No dobra, jest pretekst, żeby <laughs> wymienić pukawkę. Ajajaj, ale ich pokroili tutaj strasznie, strasznie. <laughs> Ktoś się cieszy, że mnie ubił. Fantastycznie. Dobra, a co mi tam? Zróbmy szturmowca. Albo nie. Zróbmy zwiadowcę, ale zmieńmy tą pukawkę na coś, na co zawsze miałem ochotę. A chyba nie miałem jeszcze okazji wam pokazać. No. Zobaczymy, co tu za akcesoria mogę. Na razie nic praktycznie nie mam. Czwórka celownik. No dobra, też nie najlepszy na tą sytuację. ASV. Jedziemy z ciężką artylerią. <laughs> Skakuj, skakuj, stary. Proszę uprzejmie. Wysłuchałem, że ktoś mnie wołał. Muszę wjeżdżać z grubej rury, co? Nie ma się co pieścić. Chłopaki może pójdą za mną, może nie. Tak jest. A zajeżdżamy od tyłu. Aż kartony poleciały, przywaliłem tak ostro. O, tak jest, kosimy.
Ja tu coś dam radę zadziałać. Nie, uciekł, wiedział, co się szykuje. Kasuj ich, kasuj ich, kolego. Powinienem wspierać tam, ale za dobrze się tu bawię. Dobra, pal licho. Dobra zabawa to jedno, ale przede wszystkim trzeba wspierać chłopaków tam. Jest, podłożyli ładunek i to na A. Czy mogę jakoś ten A chronić tu? Dobra, z tej strony jak ktoś będzie biegł, to go strącę chyba. Dobra, jest czujnik ruchu na czołgu, więc nikt nie powinien mnie zajść. Chyba że się inżynier jakiś obudzi. Nie powinienem tak stać, ale dobrze. Kierowca jest wysadzony. Holender, ale mało punktów mamy, mało tiketów. Spalmy ten budynek. Można było zerkać przez ścianę. Strąciłeś go? Dobrze. Facet z C4. Tak jest. Shit. Ach, kurde. Nie mam zasłony dymnej. Jakbym miał zasłonę dymną. Okej. Aha, zmienimy. A, jest ASWAL, dobrze. Kurde, 26 ticketów, strasznie mało zostało. A jak stoimy z punktacją? Ja cię kręcę, jeździłem tym czołgiem, zabiłem 3 kolesi zaledwie. Mało ticketów, to nie może się skończyć źle. Jaka jest zaleta tej pukawki? Ona jest cicha, ona ma wbudowany tłumik. Shit. Chyba ma mały rozrzut, tak liczę na to. Kurczę, zmarnowałem szansę, tym czołgiem trzeba było więcej zamieszania narobić. Chyba się coś zaciął. Właściwie moździerz trzeba by było... Dobra. Aj, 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 aj. Nie ma jak przejść, kurde.
To idziemy, no nie ma bata po prostu. Ja tu może i postrzelam stąd, ale... O, mamy czołg, dobra. Prujemy. A, i tyle z czołgu. Wow! Ale się przykampił strasznie. Ale Kuba go załatwił, dobra, dobra nasza. Shit. Nathan z tym swoim SKS-em, kurde mol. A może będziemy atakować, będziemy bronić w następnej rundzie? Sorki, że tyle piję, ale kurde, suszy strasznie. Nie, że suszy, <laughs> że coś piłem, tylko suszy do licha ciężkiego, bo... Oj, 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 oj. Suszy, bo do diaska jest gorąco. Z której ja strony jestem teraz? Już się trochę pogubiłem. Nie ma bata, jeszcze trzech i po nas. Można jakoś przejść? Można. No ktoś tam nieźle ładuje. Aj, aj, aj. No przegraliśmy. Machniemy drugą rundkę, nie? Bo to była krótka taka. Bing bong. <laughs> Co to było roku? Fajna, fajna zabawa. Kurczę, fajna zabawa byłaby, gdyby się udało te punkty zdobyć. Za mało ticketów. Na raszu powinno być ich troszkę więcej. Chociaż może było dużo, tylko nas tak strasznie kasowali, że nie zwróciłem uwagi. Co my tu mamy ciekawego? Statystyki. Ktoś mnie zapytał, co zrobię ja na 50. poziomie, jak już nie będzie żadnych unlocków. Ciężko powiedzieć. Mam nadzieję, że zanim tam dojdę, to już się pojawi kolejny dodatek. Zostało mi trochę assignmentów. Chciałbym chyba porobić większość unlocków na tych broniach, które mam. Znaczy odblokować wszystko. Ja lubię sobie tak poczyścić te rzeczy, ale może mi nie starczy cierpliwości. Jak w Battlefieldzie, Battlefield Bad Company 2, jak się skończyły wszystkie unlocki, to zacząłem zdecydowanie mniej grać. To jednak ta możliwość upgrade'owania sprzętu kolosalne robi znaczenie. Co? Zagramy? Jeszcze raz? Raz? Fajnie by było. Chciałbym tego ASV poużywać trochę, może odblokować rzeczy na nim. Czy to jest na pewno dobry pomysł, żeby grać snajperem, kurczę. A nie, przy obronie bardzo dobry. Au! No kurde, nie zacinajmy się, trzeba się spieszyć. O, lerny świat, gdzie tu się biegnie? O Boże, już na starcie się zgubiłem. Jak ja chcę tutaj... Już się rzeźnia, a ja gdzieś w ogóle w ciemnej D. Okej, nasi tam. Stawmy odrodzenia tutaj. No i już podłożyli ładunki. Ja cię kręcę.
Trzeba bronić celu!
Na obronę A już chyba jest za późno dosyć, co? Ile ich tam jest? Ajajaj. Ani granatem nie dorzuciłem. No drzewo. Ściąłem drzewo. <laughs> Rewelacja. O. Jest. O! Cholerka. Idą tam ci ostro. Już tam strącili oba punkty. God damn it. Tak, dobrze mówię, czy nie? Czy to nie? Czy to nie? To tak, strącili. Zaraz, zaraz. Coś mi tu nie gra. Dobra, teraz my bronimy tego, tak?
Bronić tego celu!
Albo może brońmy B. Będzie ciekawiej.
Bronić celu!
No, oznacz to. Wydaj rozkaz. Oh. No nie wiem, skupiałem już totalnie. Kiedyś było weselej. Tak się kiedyś tylko Q wciskało. Wiem, że to nie było zbyt dokładne. Dobra, postawimy tam znacznik. Jak ktoś będzie szedł, to ludzie będą wiedzieli przynajmniej. Tutaj mogłaby się przydać akurat taka mocna snajperka. Może nie z 12 lunetą, ale... Ciekawe, tamci pewnie lepiej wykorzystają czołg niż ja. A. Postawmy tutaj odrodzenie. Niech ktoś tego ktosia. Nie, nie ma w ogóle, mam tłumik, więc... Schowaj się, Rock! Walisz jak przedszkolak, po prostu z grubej rury, bez żadnego pomysłu. Czterech ludzi tam stało, mogłem ich wszystkich wykosić. Jakbym trochę rozsądkiem się wykazał. Który mój znacznik jest? Przepraszam. Chyba ten. Asysta, ładnie. Następny czołg jedzie. Nie ruszajmy się, nie ruszajmy się. Spokojnie, czekamy i bronimy. Bez spinki, na luzie. Ręka ani drgnie. Pełna kontrola. What the hell?
Trafiłem go w baniak jak nic. Shit. No cóż, trudno, trudno, ale mam tu znacznik jeszcze, spokojnie. Który jest mój znacznik? W jakiejś ciemnej takiej... O tu. Już nie jest tak ciemno, kurde, wyburzyli budynek. Nie wiem, czy tu czujnik ruchu ma sens stawianie, ale dobra, niech będzie. Coś ta mapa ma swoje wady chyba, skoro... Straszna zadymka tutaj. Spróbujmy tutaj. Demet! Dobra, trzeba zmienić snajperkę. Po co ja się tym No ale dobra, chciałem odblokować tego ASV. No dobra, dobra, niech będzie. Który mój? Ten. Już chyba wszyscy nauczyli z tamtej strony, że ja tu stoję, więc trochę nie ma to sensu. Ale dobra. No wreszcie jakaś lepszy celownik. Jak na te rejony. Jedzie mi tu czołg! <laughs> Wiedziałem, wiedziałem. Dobra, o, cholera, chciałem sobie zmienić celownik, ale dobra. Fuck! Cholera. Staram się pulsacyjnie z tego strzelać. Tak się kończy, jak chcę człowieka nożem załatwić. Zamiast kurde... No to może być fajna ten, miejscówka. Jest. Mnie chyba ciężko wypatrzeć na tych schodach. Rozsądniej bym zrobił, jakbym... No tak, granaty do mnie nie dolecą. Rozsądniej bym zrobił, jakbym rozłożył czujnik ruchu, ale teraz już się boję. Stąd ruszyć, za fajnie tu jest. Aha, mamy... Holender. Dobra. Tego nie widziałem, kurde. Straszna zadymka tutaj. Ua. Piękna kamperska runda.
Nigdy nie odpowiadam na pytanie, czy nagrywam. Ludzie czasami świra dostają, jak nagrywam. No taka jest prawda, nie zmyślam. A! Kurczę, jak można mi tak zająć stanowisko parszywie? Mój zespół wygrał! Jej! Kurczę, 15 minut. Zobaczymy, jaka będzie następna rundka. Jak będzie jakiś fajny, szybki team deathmatch, to sobie zagramy. A jak będzie, kurde, jakiś conquest, to się z wami grzecznie pożegnam. Jest kolimator, pogramy trochę tego conquesta. Gdyby był. Pogramy trochę tego conquesta. O, a co mi tam? Ale wiem, że będziecie się potem złościli, że przerwałem przed końcem. No, trudno. Trudno się mówi. Czyli mamy tak, kolimator, będzie przyjemniej. Im lepszy celownik, im mocniejszy, tym bardziej ta pukawka rzuca, nie? O, 9, 9. Co tu mamy? Kurczę, przydałoby się tutaj oglądać unlocki w broniach. Zresztą właściwie ja dosyć z sympatią reaguję na ten battle log w przeglądarce, w okienku przeglądarki. Chociaż on właściwie nie jest potrzebny do tego, żeby odpalać grę. Nie wiem, czemu aż tak mocno... O, Damavand Peak. Czemu tak mocno jest zintegrowany przeglądarka z tym klientem. Ale poza tym fajny, fajny jest. A propos, wszystkie gry, ktoś mi dzisiaj napisał, wszystkie gry robione na Frostbite drugim będą wymagały 64-bitowego systemu, a ten silnik myślę, że się troszkę rozpowszechni. Hej, wybaczcie to zamieszanie, zdecydowałem się jednak skończyć to nagranie. Dlaczego? Bo zagrałem następną rundę, była bardzo fajna, ale bardzo długa. I przekraczała mocno 30 minut razem, a po prostu nie chciałem. Mocno, mocno. Zatem to jest pożegnanie tym razem i zapraszam Was już teraz na następny odcinek, który gdzieś tam niedługo się, mam nadzieję, trafi. Boże, mam nadzieję, że z montażem sobie poradzę i nie popełnię jakichś strasznych, karygodnych błędów. Pozdrawiam Was! Pa, pa!